Dom to inwestycja na lata, dlatego warto wybrać najlepsze dostępne rozwiązanie w zakresie odprowadzenia ścieków. Tam, gdzie jest to możliwe, najkorzystniej jest instalować przydomową oczyszczalnię ścieków. Ponieważ taka instalacja nie tylko jest tańsza w użytkowaniu od zwykłego szamba, ale jednocześnie przyczynia się do ochrony zasobów wody pitnej. Nasz zespół za każdym razem dobiera odpowiedni układ oczyszczalni do istniejących warunków gruntowo-wodnych na działce, aby zapewnić długotrwałe i bezawaryjne użytkowanie. Nasze produkty charakteryzuje wysoka jakość wykonania i prosta, przemyślana konstrukcja. Oczyszczalnie posiadają łatwy dostęp do całego wnętrza zbiornika, co znacząco ułatwia eksploatację oraz pozostawia otwartą kwestię przyszłych modernizacji i rozbudowy, bez konieczności wymiany zbiornika na nowy. Podstawowy model BioHero charakteryzuje bardzo prosta i kompaktowa budowa. Zbiornik trzykomorowy wyposażony jest w system napowietrzania, złoże biologiczne oraz pokrywę zasypową, dzięki której po montażu widoczna jest tylko mała pokrywa rewizyjna, natomiast zdjęcie darni umożliwia swobodny dostęp do całego wnętrza zbiornika. Pięciokomorowe oczyszczalnie Satisfy instalujemy zazwyczaj w gruntach o gorszych parametrach chłonności, przy wysokich wodach gruntowych lub tam, gdzie konieczna jest przepompownia oczyszczonej wody. Każda oczyszczalnia Satisfy to zbiornik w zbiorniku. Podział na komory realizowany jest przez oddzielny wkład, który może zostać wyjęty np. na okres prac wykończeniowych w nowym budynku, a sam zbiornik oczyszczalni może być przejściowo użytkowany jako zbiornik na ścieki lub wodę. Do wszystkich modeli oczyszczalni oferujemy przedłużenia korpusu lub włazu, dzięki czemu można dostosować głębokość instalacji do już istniejących rur kanalizacyjnych. Większość firm produkuje oczyszczalnie przydomowe przy użyciu termoplastów takich jak polietylen i polipropylen. Materiały te za sprawą domieszek z recyklingu często posiadają niskie właściwości użytkowe, szybko utleniają się w glebie, deformują pod wpływem warunków atmosferycznych, pod wpływem obciążenia gruntem lub za sprawą siły wyporu wysokich wód gruntowych. Konstrukcja naszych zbiorników dzięki użytym materiałom, zbrojeniu i pofalowanym kształtom uzyskuje najwyższe parametry wytrzymałościowe. Umożliwia to montaż bez użycia cementu, płyt fundamentowych i dodatkowego kotwiczenia nawet przy wysokiej wodzie gruntowej. Wystarczy zwykła obsypka piaskowa. Wysoką jakość naszych produktów gwarantują opatentowany cykl produkcji, zrobotyzowana linia produkcyjna oraz proces kontroli jakości. Każdy nasz produkt, zanim trafi do klienta, jest sprawdzany pod kątem szczelności i wytrzymałości przez test wodny.
Nasze oczyszczalnie posiadają wszystkie niezbędne atesty i certyfikaty. Są ekologiczne i bezzapachowe. Są gotowe do działania w każdych warunkach. Glina, piasek, sucho, a może teren podmokły. Zawsze dobierzemy odpowiednią dla Ciebie oczyszczalnię. Realizujemy montaże na terenie całego kraju. Naszym klientom oferujemy darmową wycenę i doradztwo na każdym etapie inwestycji. Wszystkie niezbędne informacje można znaleźć na naszej stronie internetowej. Zachęcamy również do kontaktu telefonicznego.